Dzień dobry. W dzisiejszych czasach ludzie czują się zagubieni, zwłaszcza w takim kraju jak Polska. Nie wiemy, co robić. Jeśli nie wiemy, co robić, to tak jak skryba sumeryjski mówił do swego syna niesfornego, szukaj odpowiedzi u przeszłych pokoleń. Powinniśmy patrzeć, co nasi wielcy mężowie oraz wielcy mężowie z innych cywilizacji i kultur robili w sytuacjach kryzysu. Mamy teraz tysiączną rocznicę koronacji Bolesława Chrobrego. Jest to dobry moment, by się przyjrzeć panowaniu tego wielkiego władcy, który zasługuje na swój przydomek Chrobry zdecydowanie. Oczywiście rozwiązania, jakie on stosował, należy dostosować do naszych współczesnych czasów tysiąc lat później, niemniej jednak zamysł geopolityczny w sensie uniezależniania się od więzów formalnych, które blokowały naszą politykę i poszerzania naszych wpływów jak najdalej się da, jest jak najbardziej słuszny. I dbania o swoje zasoby ludzkie i materialne. Dlatego zawsze cofajmy się do przeszłości, dostosowujmy rozwiązania do realiów i wygramy.